W dziejach naszego narodu wiele było wydarzeń, które przesądzały o losach całego kraju. Historycy to właśnie bitwę pod Wolą Wodyńską określają mianem tej najtragiczniejszej na tych terenach. Przez noc Niemcy przygotowali zasadzkę. Wokół drogi biegnącej przez Nieckę w terenie ustawiono stanowiska karabinów maszynowych i moździerzy. Między czwartą a piątą rano od szosy siedleckiej zbliżał się batalion polskich żołnierzy. W chwili, gdy cały oddział znalazł się w dolince, Niemcy otworzyli ogień. Kanonada trwała zaledwie trzydzieści minut. Wszyscy zginęli. Nasza dzisiejsza postawa pokazuje nasze przywiązanie do ojczyzny, ale i do naszej gminy. Niech żyje Polska!